Najważniejsze, że wygrywamy kolejny mecz za 3 punkty. Nasza gra cały czas jest na dobrym poziomie i to jest chyba w tym wszystkim najlepsze. Oczywiście fajnie byłoby grać tak jak w pierwszym secie, ale to jest niemożliwe.
Na pewno trochę wzbudzają, bo to moje rodzinne miasto, ale w ogóle się cieszę, że trener dał mi zagrać, bo Andrzej też chciał bardzo zagrać z Bełchatowem, Boże, z Bydgoszczą, a trener nie dał mu zagrać, a może już nie pamięta, że ja byłem trener Falaska, że byłem, jeszcze grałem w Warszawie. A że jestem z Warszawy, to się bardzo cieszę, że mogłem zagrać i że wygraliśmy.
Nam z Warszawą się ciężko gra, nie wiem, jak to wytłumaczyć. Warszawa w drugim secie miała piłkę setową w górze. Na szczęście dla nas nie wykorzystała jej. Mamy kolejne 3 punkty i walczymy dalej. Jeszcze jeden mecz i święta.
Strasznie się męczyliśmy tak po prostu, po polsku normalnie można powiedzieć. I w tym drugim secie było blisko, żebyśmy go przegrali. Na szczęście na naszą korzyść wypadł ten set. Wygraliśmy, po prostu zrobiliśmy też dużo błędów, 14 błędów oddanych przeciwnikom w jednym secie to jest bardzo dużo i że udało się nam wygrać, to po prostu cieszy. No.
Mam nadzieję, że faworyt wygra i tym razem, ale siatkówka jest nieprzewidywalnym sportem i różne rzeczy się dzieją, ale ja mam nadzieję, że będzie drużyna bardzo mocno skoncentrowana przed świętami. Nie będziemy myśleć jeszcze o wolnym, tylko o tym, żeby zagrać i zdobyć kolejne 3 punkty.
To po prostu tutaj ludzie dookoła zaczęli tak mówić, że idziemy set po secie. Na razie po prostu się skupiamy na ostatnim meczu, a potem mam nadzieję, że spokojnie, w dobrych humorach pojedziemy na święta, bo to będziemy walczyć na pewno z Częstochową.
Dostaliśmy 5 dni wolnego bodajże i bardzo z tego powodu się cieszymy. Trochę odpoczniemy od siatkówki. Spędzimy ten czas wśród bliskich i to jest chyba najważniejsze.